9 imienia Powstańców Wielkopolskich ma dzisiaj swoje szczególne święto. I tak jak w życiu osobistym, kiedy przeżywamy jakąś radość, mamy jakiś triumf, chcemy te szczególne dni, szczególne chwile przeżywać w gronie przyjaciół, ludzi dla nas ważnych, których cenimy. I dzisiaj nie jest inaczej. Dzisiaj również gościmy całe grono osób, które na nasze zaproszenie odpowiedziało. I chciałem w tym momencie serdecznie Państwa powitać.
Panie dyrektorze, w imieniu wszystkich fundatorów wręczamy całej społeczności szkolnej ten sztandar. Niech służy temu i następnym pokoleniom uczniów naszego gimnazjum.
Dziękuję w imieniu społeczności szkolnej.